Siemanko byczki, z tej strony Lisek i dzisiaj lecimy z pikiem, z ikoną na P C do chwały. I moi drodzy, ogromna prośba, zostawcie łapeczki do góry pod tym materiałem, pod tym wyjątkowym materiałem i piszcie w komentarzach, co waszym zdaniem trafię. I tradycyjnie jeden komentarz z najciekawszym komentarzem, może tak zrobimy, wybiorę i ocenię może tobie właśnie składzik, a teraz lecimy. Mamy siedemnastą czterdzieści pięć, moi kochani, godzina piętnaście do zakończenia S B C o ikonę pośrednią lub Prime w wersji pika. I robimy to, moi kochani, robimy to, przepalamy w zasadzie wszystko, co mamy w klubie. E, kombinacje alpejskie były wykonywane, ale, ale mamy to. Mamy, mamy tego wymarzonego pika, bo kurczę mówię, tak jak powiedziałem w jednym z ostatnich odcinków, bardzo, ale to bardzo chcę tego pika sobie zrobić, moi kochani, na tym koncie, na P C do chwały. Więc moi drodzy, jeśli doceniacie to, zostawiajcie łapeczki do góry i kibicujcie, żeby tutaj coś ciekawego poleciało. Eee, skład ocenie osiemdziesiąt sześć. Tutaj Marcelo, dziewięćdziesiąt, przepalamy. Ja bardzo szybko się to, to wszystko przepalam w tym momencie, żeby, żeby zdążyć raz przed dziewiętnastą, a dwa, żeby wyjść, bo jestem umówiony na spotkanko. E, osiemdziesiąt pięć, dobra, to tutaj muszę dwóch zawodników, e, znaleźć na liście transferowej. S B C numer trzy, przepalone. Moi kochani, ostatnie S B C. Skład ocenie osiemdziesiąt pięć. Ja sobie to wszystko przygotowałem oczywiście na webapie, żeby jak najszybciej to poszło. Moi kochani, udało się. Udało się, mamy to zrobione, zgłaszamy skład. I pik z ikoną medium lub prime wędruje na nasze konto. No i byczki, kilka godzin później jesteśmy właśnie w FIFA dwadzieścia jeden, gdzie będziemy odbierać tego wymarzonego pika. Eee, robimy go tak jak z moim głównym pikiem na Xboxie One. Ja już swój główny monitor wyłączyłem i będziemy sobie odblokowywać poszczególne karty. W tym momencie e, wyłączy, pozmieniałem całą e, scenerię pod innymi postaciami, jest inna karta, w sensie na pewno będą inne, mam nadzieję, że będą inne karty, ale w tym momencie jest inna kolejność. Napiszcie proszę w komentarzu, którego wy, e, gracza byście w tym momencie wybrali i zobaczymy, czy znowu będziecie, e, wygranymi tej loterii. Dobra, czyli tutaj jest to i moi kochani, lecimy, kurczę, długo. Hopsa. Dobra, czyli się udało, czyli się udało. No i będziemy oglądać, jaka to jest sytuacja. Lecimy od środka. Oj, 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 czekajcie, bo ja tu zaraz dwie odsłonię przypadkowo. O! Uhuhu! Dobra. I kto to jest? Kto to jest? Bo tutaj fail poszedł. Tutaj duży fail poszedł, więc zaczęliśmy od prawej. Kto to jest? Czy to jest... <laughs> Nie, nie mówcie, że to jest Zola, nie? Nie, to... kto to jest? Kto to jest?
Kto to jest? Vieri! To jest Vieri, moi kochani! Nie! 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 To jest Vieri osiemdziesiąt osiem! Nie! Ja już w pewnym momencie myślałem, że to może być Maldini. No Paolo Maldini tutaj zdecydowanie. To lewe oko. Ale niestety nie. Jak zobaczyłem statystykę obrony, no to robią się problemy Najmana, czyli pan Lisek z numerem trzy. No chłopie, chłopie, no takiego żeśmy trafili. Takiego żeśmy trafili zdecydowanie. O, o takiego Vieirę. Dziękujemy panu Liskowi. Do widzenia. Mam nadzieję, że ta karta nie zostanie wybrana. Przy tym Lisku jest Anglia. Tylko pytanie jaka? Tam jest osiemdziesiąt pace'a. Mało strzelania, czyli to jest... Czyli to jest napastnik. Boże, obroń. sześćdziesiąt strzelania, czyli to jest napastnik. <laughs> Angielski napastnik. Nie no, to jest oczywiście e, obrońca jakiś. To nie może być Ferdinand. Albo i osiemdziesiąt sześć obrony. osiemdziesiąt pięć tempa, osiemdziesiąt jeden driblingu. Ashley Cole. Tak jest, Ashley Cole. No, pff, no dobra, na pewno sobie go zużyjemy, nie? Na pewno, jeśli będzie konieczność, no to na pewno już ten Cole jest lepszy niż Vieri. To nie, nie ulega jakimkolwiek wątpliwościom, moi drodzy. Czy w tym brzuchu jest coś ciekawego? Znaczy powiem wam szczerze, że ogólnie to jest jedna wielka tragedia, no bo na... <laughs> No nie, no Anglia... Yy, Anglia, Włochy, no mówmy się, to jest... No to jest fatalne, nie? <laughs> To jest kurczę, gorzej być nie mogło, naprawdę, tu już Gana byłaby lepsza. Dobra, jedziemy. dziewięćdziesiąt jeden podań, sześćdziesiąt siedem fizyczności. Czyli to nie jest na pewno obrońca. Dobra, jedziemy dalej. osiemdziesiąt trzy strzelania, osiem, trzydzieści dwa obrony. No, czyli to jest typowy jakiś Xavi, no. Typowy Xavi, no. Strach jest duży, powiem szczerze. Ja. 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 Pierdol. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. Juan Roman Riquelme. Comment, comment, comment ça va? Ja cię kręcę, przecież to jest... Tutaj byczki na czacie powiedzieli mi, że te trzy karty, które wylosowaliśmy, są warte sześćset siedemset tysięcy, a pik kosztował na P C milion dwieście. Przypominam, przypominam, Że ja na tego pika przepaliłem Rivaldo. Moi kochani, niestety po takim trafie przetestujemy go sobie. No niestety, ale myślę, że mimo wszystko taka trafiona karta musi zostać przetestowana. Smutek zajrzał w me oczy i do mega serca, no ale cóż, no takie życie, takie życie. Yy, zagramy sobie Rivalsy, jeden meczyk. Ronaldo Nazary de Lumpa Pumpa. No mieć takich dwóch Nazary w ataku, powiem wam szczerze, że uja, ja, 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 to by się działo. O, gol. Chłopie, ja mam Romana. Chłopie, ja mam Romana. I ty mi takie rzeczy strzelasz? Czy ty się pozamieniałeś z kimś na głowy? No Roman w tym momencie jest niezadowolony z takiego obrotu sprawy. No Roman musi wykonać jeden telefon. Czyli poddenerwował Romana. No najlepsze, najlepsze co mogłeś zrobić dla siebie, to po prostu siedzieć cicho, dostać piątkę i do domu. A tak? No i co? No i co? Jeden telefon Romana ich po chłopie, można by rzec. Jeden telefon. I już tutaj sędzia robi swoją robotę. O to chodzi właśnie. O to chodzi. No z Romanem można robić albo interesy, albo siedzieć cicho. Tak bym powiedział. Hopie, hopie. Patrz, ja patrz jak Roman się cieszy. Arieno Robeno, Arieno Robeno, Arieno Robeno. Witamy serdecznie na pokładzie Roba... E, e, matko jedyna, Roben z Romanem. No po prostu niszczycielski duet. Tak trzeba o nich powiedzieć. R, zespół R. I Robert Liszka na menadżerze. No pięknie, no pięknie to się prezentuje. Mamy to, moi kochani, mamy zwycięstwo pięcioma bramkami, w sensie pięć bramek strzelonych, czyli mamy full liczbę punktów. Czego chcieć więcej? Oj, czego chcieć więcej? A po teście Riquelme powalczymy jeszcze tutaj z takimi zabawkami. Zobaczmy. Jakieś paczuszki są, zobaczymy, może tutaj będzie więcej szczęścia aniżeli u mnie i z Romanem i z, z innymi wczorajszymi trafami. Teraz dwie paczki za sto tysięcy i paczka za sto dwadzieścia pięć. No zobaczymy. Pierwsza za sto tysięcy i cyk, walkoucik, let's go. Może jakaś ikonka? Portugalia. R W.
Było blisko. Było blisko, ale no nie zdziwiłbym się, jakby tutaj był Cristiano Ronaldo. Absolutnie bym się nie zdziwił. Eee, no ale szkoda, szkoda, że tego, tego Ronaldo nie, nie znaleźliśmy w tej paczce. Jeszcze tutaj mamy e, dwóch osiemdziesiąt trzy plus i sobie również ich przetestujmy w tej sytuacji. I też walkoucik, let's go! Tylko Liga Mistrzów, okej, to bez sensu. Beznadziejnie. L W, L B, Aleksandro. No dobra. No niestety, ale to jest całkowicie beznadziejne walkout z Ligi Mistrzów. Kolejna za stówę. No tutaj to można te paczki otwierać, moi kochani. Tutaj można paczki otwierać. Niemcy, bramkarz, C B jednak Hummels. Mats Hummels. Hummels. A dobrze. No widać, całkowicie inne konto, aniżeli moje. Zdecydowanie. I ostatni Ultimate Pack. Paka za sto dwadzieścia pięć tysięcy, moi kochani. A ja wam bardzo dziękuję już z tego miejsca za oglądanie tego odcinka. Niestety żegnamy się brakiem walkoutu. No i tak to, moi drodzy, wyglądało. Wielkie dzięki za oglądanie. Widzimy się jutro o godzinie dwunastej zero zero. Trzymajcie się. Siemano.